Cała prawda na temat działalności Lasuczity w internecie. A jeżeli
Mój kochany, drogi kolego, chciałam się na twój temat wypowiedzieć wtedy, kiedy zacząłeś Agbe zaczepiać, że kupuje obserwacje. Mam nadzieję, że pozew od Agbe już do ciebie doszedł, bo ja już swój pozew wysłałam właśnie dzisiaj do ciebie. Koledzy wydali mi, gdzie mieszkasz. Ale ty na pewno lepszym kolegą nie jesteś niż twoi koledzy. Opowiem wam historię o tym typie. Start. Typo liże dupę wszystkim influencerom wokół. Zadaje się z influencerami, tiktokerami, youtuberami, przyjaźni się, koleguje. Po czym jak mu ten tiktoker, influencer zaufa, powie mu swoje tajemnice i w ogóle, wstawia ich prywatne wiadomości do internetu, ale większość takich brudów na różnych influencerów ma właśnie na swoim dysku Google, bo każdemu się wokół chwali, że ma tyle brudów na influencerów, że ma zdjęcia takich influencerów, że ma nagrane rozmowy, jak gada z influencerami, głosówki, wiadomości, screeny, wszystko. Najbardziej fałszywa i zawistna osoba, jaką w życiu poznałam. Nawet chwalił się, że ma brudy na Marcina Dubiela, na Queen of the Black, na chłopaka Queen of the Black, Taszka, Olejnika, Dredziastego, kamerzystę i wielu, wielu, wielu innych. I mi też pokazywał jakieś brudy na kamerzystę, które były w ogóle niczym, a nie brudami. Bo ja wiem, jaki jest kamerzysta. Ale pomijając. Ja chcę opowiedzieć, co mi ten typ zrobił. Typ polizał mi 4 litery tak dokładnie od środka. Wpisywał do mnie, chciał wychodzić, spotykać się i w ogóle. Jakby on przebywa w środowisku influencerów, ja też przebywam i się spotykaliśmy i w ogóle tam, wiecie, ja się nie spotykałam, spotykałam się z innymi osobami, ale on tam był. Po czym do mnie wypisywał i namówił mnie jako dobry kolega, myślałam, że to jest naprawdę dobry człowiek, żebym założyła własnego Discorda z moimi fanami, że będę tam miała własną społeczność i w ogóle, wiecie mi o co chodzi. I na tym Discordzie oni mogli, moi fani, wykupywać VIP-owe rangi. A on mi założył tego Discorda. Ja się nie znam, widzowie, na internecie, ja w ogóle nie umiem obsługiwać laptopa i tak dalej, więc ja po prostu nie umiałam w te Discordy, bo ja nie wiedziałam, co to jest. Ale byłam tam jako administrator, twórca i w ogóle ta taka najwyższa pozycja. Typ mi Discorda tego ukradł, wywalił mnie z niego, ukradł wszystkie pieniądze, które na nim były, a pieniędzy zarobionych było ponad 1000 złotych. Zablokował mnie, po czym wypłacił wszystkie moje pieniądze z Tipply, bo miał do niego dostęp. Jak się logowałam na Tipply przy nim, to on spojrzał na hasło i zrobił zdjęcie. I się zalogował na moje Tipply i wypłacił mi z niego 400 złotych. A teraz próbuje się na mnie mścić, bo grozi wszystkim influencerom wokół, że jak tego dla niego nie zrobią, to on wypuści na nich brudy. Ja się nie dałam jego grożeniom i teraz wstawia na mnie jakieś brudy. Możecie się pośmiać najwyżej z niego.